Jem pięć cytryn. Było naprawdę źle. Oglądajcie do końca. Dzień dobry. Witam was, moi mili. Tak. Tak wam się ta seria spodobała z challenge'u cytrynowego. Wbiliście ponad tyle łapek w górę. No to postanowiłem nagrać drugą część. Ale teraz będzie inaczej. Mam tu pięć cytryn i zjem każdą cytrynę normalnie, tak jak się wkraja do herbaty. Także mam nadzieję, że wam się spodoba. Wy jesteście po prostu niemożliwi. Mam właśnie reklamóweczkę, cytrynę. Normalnie sobie oskrobię, tak jak się normalnie skrobie do herbaty. Raz, dwa, trzy oskrobię. Ja nie wiem. Tyle łapek w górę. Tak wam się ta seria spodobała. Nie wiedziałem, że wam się aż tak spodobało. Widzicie tak skórkę. Ech. Dobra, przetniemy na pół. Dobra. Na reklamówce położę. I próbuję. Jezu, jak to kwaśne. Ja pitole. Jak pod tym filmem. Jezu. Będzie ponad. Musicie pod tym filmem zostawić sto łapek w górę. A to robię dla was. Mm.
Łe. sto łapek w górę pod tym filmem i robię trzecią część y, tego challenge'u cytrynowego. Jezu, jeszcze jedna. Chyba nie zjem pięciu. Ja. Już przy jednej cytrynie prawie wysiadłem. Bo mi się tak gęba krzywi. Ja. Nie wiem, czy to kontynuować. Ciul. To będzie jeden odcinek. Od... To będzie jeden odcinek z jedną cytryną. Ciul. E, to jest druga cytryna. Znowu biorę, odkrajam, żeby było szybciej, ale no szybciej by się może i dało, jakbym wziął inaczej, ale nie da się inaczej. Może jest, ale dobra, bez gadania trzeba zrobić ten challenge, bo wam się naprawdę to spodobało. Kroję, e, te skórki trzeba podrzynać. E, tak jak wam wspominałem, e, kroję na pół znowu, żeby nie zjeść całą, tylko połówkę. Na, to jest moje akurat, wziąłem z domu. <laughs> Jem. A. Uwaga. Dobra. Uwaga. Da. Trzynam. To jest druga cytryna. Czemu mnie to krzywi? Ale cytryna jest dobra. Ponoć cytryna jest dobra. Ale Do herbaty, nie do jedzenia. Ale spodobało wam się to? Już mówiłem. Mm. Ja pierdzielę. Drugą cytrynę. Mm. To było spod spodu coś takiego, no nie, no to dlatego, żem położył. I kolejną. Kolejną, ale połówkę. Kurde, wypiłem sok w pierwszym filmie. A teraz robię coś, czego jeszcze nikt na polskim YouTubie nie zrobił. Znaczy jest tam coś, ale tylko sok piję. A ja... To były pestki. A ja jem te cytryny. Nie wiem. Ale tego to chyba jeszcze nie było na polskim YouTubie. Ja pierdolę, jeszcze trzy cytryny. Ah, fuck. Dobra. Lecimy z kolejną cytryną, czyli już trzecia cytryna, bo już kilka wziąłem. Lecimy, nie śpimy. Skoro challenge musi być wykonany, to musi być też zrobiony, ale musicie, musicie dać te sto łapek w górę, nie ma co, bo to co teraz robię, to to jest Ja wytrzymię. Ja z wami nie wytrzymię. Kurwa mać. To jest hardcore. Hardcore. Jem cytrynę. Było gorzej. To jest bardzo kwaśno. Ja pierdzielę. Ła. Nigdy, przenigdy nie zjem cytryny, ale jak wbijecie maksymalnie sto, to robię trzecią część bez, bez żartów. Nie. Dobra. Trzy. Trzy cytryny zjadłem. Dwie zostawię. Piernicze, no bo nie dam rady. Mówię wam, nie dam, nie dam rady. Trzy cytryny zjadłem. Dwie zostawię. Bo no tą ostatnią zjem i nie dam rady. Mówię wam, nie dam rady. Ale to mu muszę zjeść. Go. Ja.
Nie dam rady. Przepraszam was najmilsi, ale nie dam rady niestety. Dam czy ja nie dam? Tyle zostało po tej trzeciej cytrynie. Ale muszę ją wyrzucić niestety. Chwila odpoczynku, chwila przerwy. Chwila przerwy. No niestety muszę, bo nie mam gdzie położyć. Ale sok wypiję. A za Chiny. Przerwa, przerwa, przerwa. Najmilsi. Nie dam rady. Jeszcze położyłem na boku, na moim, e, na mojej chusteczce. I zostały się jeszcze dwie cytryny. Zjadłem trzy cytryny. I już nie dam rady. Po prostu nie dam rady. Chociażbym mógł, to nie dam rady. Niestety muszę z wami. Ja pier... Dobra. To robimy tak. Dobra. Tu mam jeszcze dwie cytryny, co już nie mogłem zjeść. Jak wam ten odcinek się spodobał, to łapeczka w górę i widzimy się w kolejnym challenge'u z cytryną. Tylko te dwie cytryny. Kolejny odcinek będzie krótki, ale za to z dwoma cytrynami, które jeszcze nie zjadłem. Żeby potwierdzić, że to są te, to tu macie, jedna jest żółta, druga taka jakby jakaś pomarańczowa albo coś, nie wiem. Yy, na dowód. To jest, to są te same cytryny, także Do zobaczenia, najmilsi. Aha. Jak ktoś nowy, to proszę o każdą subskrypcję i kliknąć w dzwoneczek, by być na bieżąco. Hej!